Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym wam pokazać, jak z trzech i pół tysiąca profitu zrobiłem, proszę Państwa, minus pięćset profitu. Już wam pokażę, a sorry, bo mój iPhone czternaście Pro Max dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów zaplątał się o mojego Rolexa. To nieważne, żartuję oczywiście. Eee, <clears throat> spójrzcie, jak to kurde się zamknęło. No niech ta kamera się tutaj... Okej, mamy to. Minus pięćset pięćdziesiąt sześć eee, dolarów, proszę Państwa, a było to, było naprawdę pięknie, ale zapraszam do breakdownu tej pozycji. Zacznę od czystego wykresu, chciałbym Wam to pokazać od początku do końca, także oczywiście co, wchodzę sobie na daily, może, może, okej, jeszcze momencik, cofnijmy sobie czas do tej załóżmy siódmej, yy, zero zero, szósta trzydzieści, okej, niech będzie. Także co, wchodzę sobie na daily, no oczywiście na daily major strefka tutaj, yy, którą trzeba wziąć sobie pod uwagę, jak wiecie, może wiecie albo nie wiecie z poprzedniego filmu, zaznaczam strefę na daily na czarno. Kolejna strefa, która gdzieś by mnie tutaj interesowała, będzie już na cztery godzince, czyli będzie to oczywiście ta strefa. W ten sposób podchodzę teraz do G J-a, także zaznaczmy sobie to na czerwono. I co właściwie dzisiaj mnie interesowało i na podstawie czego wziąłem w ogóle tą pozycję, to będzie prawdopodobnie <clears throat> gdzieś tutaj ta strefa, proszę Państwa, która właściwie jest strefą, można powiedzieć, z godzinnego time frame'u, także zaznaczę sobie ją na żółto. No i co, spójrzcie. Patrząc na G J-a przez dni, e, przez kilka e, dni, które już zdążyliśmy przeżyć, G J stworzył mocne impulsy do góry, cena szybowała do góry. Można powiedzieć, że po, po tym haju znalazła swój dołek w tym miejscu w okolicach strefy sto sześćdziesiąt osiem flat, czystego sto sześćdziesiąt osiem, więc teraz oczywiście czego oczekiwałem, to ruch dotąd lub ewentualnie ruch dotąd, jeszcze jakiś drobny retest i dopiero wtedy kontynuacja ruchu do góry, prawda? Stąd e, wzięły się moje pomysły na tego trade'a. Schodząc na cztery godziny timeframe, co zobaczyłem? To zobaczyłem to, że cena ewidentnie rejectuje ten major level z daily. Ewidentnie nie chce jeszcze się przez niego przebijać, znalazła oparcie i z takiego prostego powodu tego dnia szukałem shorta przynajmniej właśnie do tej strefy sto siedemdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt, dwieście, sto, sto siedemdziesiąt jeden, dwieście chyba mm, miałem swój T P jeden, także w ten sposób do tego po-, podszedłem. Oczywiście traduję Londyn, także enterowałem w połowie ruchu, więc to, co mogło się wydarzyć, znaczy w sensie yy, nie jestem zdziwiony, że stało się to, co się stało. Była taka możliwość, oczywiście było takie prawdopodobieństwo. Którą mamy godzinę? szósta trzydzieści. Proszę Państwa, spójrzcie, o siódmej zero zero obudziłem się, bo wstaję tak chwileczkę przed siódmą, obudziłem się do czegoś takiego, czyli do cze-, do tego, że cena Już zdążyła e, przebić się przez tą strukturę do dołu, <clears throat> zrobić retest i kontynuować swój ruch do góry. Jest to bardzo prosty e, pattern break and retest, prawda? Także, <clears throat> także czego teraz się spodziewałem, to oczywiście entry pod shorta, aby e, shortować cenę właśnie do tego, tego tutaj poziomu i z tego poziomu dopiero może w nadchodzących dniach szukałbym jakiegoś longa. Następna półgodzinka zamknęła się dosyć fajnie, no bo widzimy fajny wick. Jest to mocna świe, świeca, świe, świeca bearish. Schodząc na timeframe pięciominutowy, już mam swoje entry pod shorta, proszę Państwa, więc w tym miejscu chciałem odpalić swoją pozycję ze stopem na te, chciałem ustawić na te osiem, osiem i pół pipsa, ale stwierdziłem, ok, już dajmy tą dyszkę. Także entry miałem na sześćset, sto siedemdziesiąt jeden sześćset, stop loss na siedemset. Wiadomo, jak to jest, zanim otworzyłem pozycję, spread, bla, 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 entry miałem na sześćset. Mój take profit oczywiście, wiadomo, chciałem targetować tą strefkę, ale patrząc na lewo, zawsze warto popatrzeć sobie, co dzieje się z lewej strony wykresu. Jest to przeszłość, jest to historia, jest to coś, to, na co warto popatrzeć, no bo cena e, jakoś się już zachowywała jakiś czas temu w okolicach tych stref, prawda? Jak widzimy tutaj, e, no ewidentnie <laughs> nie chciała dolecieć do tej strefki, także warto było swój T P ustawić jeszcze tutaj e, przed, e, przed tymi e, lowami, prawda? Muszę powiedzieć, że była to bardzo ciężka przeprawa. E, Trwało to bardzo długo. Volume dzisiaj na rynku był totalnie zerowy. Było to okropne, żeby to oglądać. Spójrzcie, że wydawałoby się, okej, okay, to już dwadzieścia minut gdzieś tam po entry, fajny impuls do dołu, może to będzie, e, kurde, kwestia dziesięciu minut i jestem out, prawda? Ale jednak, jak możecie <laughs> zauważyć, G J chciał się troszeczkę tutaj pobawić z moimi emocjami. Jak widzicie, było bardzo blisko. W tej sytuacji już byłem właściwie prawie pewien swego, bo spójrzcie, że tutaj na tej świecce przedostatniej zamknęła się pół godziny, półgodzinna świeca, która wyglądała w ten sposób, czyli no powoli, powoli do przodu, ale jednak, jednak w stronę dołu, prawda? Także już stwierdziłem, że okej, przesunę sobie stop loss, dałem stop loss na sześćset pięćdziesiąt, czyli połowę ryzyka zostawiłem na stole z tego, co było na początku. Stwierdziłem, że już okej, nie chcę, jeżeli to będzie taka, e, taka awarotka, to nie chcę tracić całego procenta. W tym miejscu gdzieś około Powiem szczerze, wydaje mi się, że mógł to być mój błąd, no bo spójrzcie, że naprawdę tutaj dużo nie brakowało, było to jakieś trzy pipsy, trzy do pięciu pipsów, więc spokojnie mogłem to zamknąć, trzy i pół procent profitu to jest fajny wynik dzienny, no ale jednak gdzieś tam e, <clears throat> wewnętrzne moje ja stwierdziło, że sobie podtrzymamy, co nie? Skoro już tyle było fake outów, to prawdopodobnie w końcu doleci do tego sto siedemdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt. No i co się stało? Bum, bum, bum. <laughs> Proszę Państwa, niestety zostałem z rynku w tym miejscu wyrzucony. Minus pięć pipsów. Nie jest to zły wynik, jako że zaczynając mój dzień byłem gotowy tracić jeden procent, straciłem pół procenta. Niestety pozycja nie zadziałała. No taka jest to branża. Trading. Można powiedzieć tak, nie jest to droga usłana różami. Zawsze coś się może złego wydarzyć. Tym razem spotkało to mnie. Mam nadzieję, że Wy dzisiaj zarobiliście. <clears throat> Jeżeli tak, to pochwalcie się w komentarzu. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie w komentarzu. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba. Widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki za oglądanie.